Choć za oknem śnieg, a karkonoskie miejscowości opanowało białe szaleństwo, to warto już teraz zastanowić się nad kierunkiem wiosennych i letnich wycieczek. I tak czternaście kilometrów od Szklarskiej Poręby znajdziemy się w całkiem innym świecie. Kraj liberecki kusi nie tylko historią i tradycją, ale także ma do zaoferowania wiele ciekawostek.
Polští turisté jsou jednou z největších skupin návštěvníků v Libereckém kraji, když samozřejmě ta situace z posledních měsíců turisty se moc nenasvědčuje, ale třeba v Harrachově jsou Poláci velice vítanou.
Polacy to bardzo liczna grupa turystów w kraju libereckim. Mam nadzieję, że po obostrzeniach wrócicie do nas i nadal będziecie odkrywać Czechy. Szczególnie czekają na Was mieszkańcy Harrachowa. Między innymi zacieśnianiu współpracy pomiędzy Dolnym Śląskiem a krajem libereckim poświęcone było spotkanie na Polanie Jakuszyckiej.
Niewątpliwie nowy obszar stworzy się po oddaniu Polanie Jakuszyckiej, wspólne zawody sportowe, wspólne połączenia kolejowe, które już przecież ta współpraca trwa.
Jak najbardziej jest to region z dużym zainteresowaniem, zwłaszcza wśród naszych mieszkańców. Często przychodzą do nas i pytają, czy mamy materiały właśnie promocyjne, mapki dotyczące właśnie tego obszaru.
Ogromną popularnością cieszy się ścieżka w koronach drzew.
Uh, you can see above the trees, you can, you can see uh, anything uh, you can imagine what, what you can find in every nice forest.
Możecie spojrzeć na las z innej perspektywy. Co tu znajdziecie? Zależy od Was. Trzeba tylko wytężyć wzrok. Należy jednak pamiętać, że kraj ten posiada także bogatą tradycję szklarską. Pełny jest także ciekawostek, więc zapraszamy do jednej z nich.
Muzeum.
Pasieki to niewielka miejscowość z wielowiekową tradycją. Wystawa historii lutnictwa, tkactwa teatralna to tylko część ekspozycji. Zapewniam, to przygoda dla całych rodzin.
Muzeum.
Spory wkład w jeszcze lepszym poznaniu regionu ma Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego, która wraz z czeskim partnerem realizuje projekt odkrywający tradycję i produkcję regionalną na polsko-czeskim pograniczu. W ramach projektu powstały między innymi filmy czy strona internetowa.
My proponujemy mieszkańcom, turystom dodatkowy, indywidualny przewodnik, w którym będzie zawarte ponad sto dwadzieścia ciekawych, unikalnych miejsc, w których będziemy mogli zobaczyć, jak są produkowane wyroby z biżuterii, rękodzieło, yy, wyroby spożywcze. Ale nie tylko będzie można to zobaczyć, nie tylko będzie można kupić, ale będzie też można w tych miejscach wziąć udział w bardzo ciekawych warsztatach i naocznie przekonać się, jak te rzeczy są wytwarzane.
Jedno jest pewne, Czechy zachwycą nawet najbardziej wymagających turystów, a najmłodszym od ciekawostek zakręci się w głowach, a to wszystko kilkadziesiąt kilometrów od Jeleniej Góry.